Cześć! I znowuż w tej Ewangelii demony. I Jezus, który tak bardzo koncentruje się na ich wyrzucaniu. Na to zwróciłam uwagę. Dlaczego to robi? Dlaczego ciągle te demony pojawiają się i to wyrzucanie demonów jest takie ważne? To musi być jakieś częste zjawisko w naszym życiu, coś bardzo ważnego. A więc co? Pomyślałam, że to może być nasz strach, nasze lęki, na które reagujemy czasami bardzo panicznie. Tutaj pomyślałam sobie o takiej scenie, w której Jezus wyrzuca z człowieka, który zaczyna, który obrzuca się kamieniami, wykonuje bardzo dużo takich agresywnych posunięć w swoim życiu. I te demony są wyrzucone przez Jezusa na ich prośbę w świnie. I teraz kiedy świnie, kiedy człowiek, może już nie świnie, kiedy znamy też doświadczenia, jak byśmy wpadli do wody i zaczynamy po prostu szaleć, zaczynamy się ruszać. Kiedyś tonęłam. O, człowiek walczy jak opętany, walczy przeciwko temu, co go pochłania. Zaczyna rzucać rękoma i tonie. Czyli walka z tym, że pojawia się strach, bo takiego strachu możemy doświadczać często. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach, szczególnie kiedy pojawia się tak dużo różnych rzeczy wokół, zadań, spraw do rozwiązania. I myślimy, Boże, co ja mam zrobić? To, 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 to. I nie wiem, za co się zabrać, co zrobić i nie umiem się uspokoić. Wydaje mi się, że gdy tylko usiądę, no to po prostu tragedia, w ogóle już nic nie zrobię. A właśnie, to by była taka odpowiedź. Położyć się. <laughs> Tak jakby moglibyśmy sobie wyobrazić, jak ta świnia na tych tonąca się raptem położyła na tych falach, no to nie utonęłaby. Właśnie. Czyli w momencie, kiedy odrzucimy tą kontrolę nad tym strachem, że my musimy koniecznie nad nim w jakiś sposób zapanować, że my musimy go zwalczyć poprzez nasze drastyczne wysiłki i działania, może właśnie należałoby popatrzeć przez okno, skupić się na czymś zupełnie innym, niezwiązanym z tymi wszystkimi myślami, które mamy, poobserwować nasz oddech i tak jakby w oczach wyobraźni położyć się na tych falach. Bo w tym momencie oddajemy władzę nad nami Bogu, a On jest w stanie pokonać nasz strach, wyrzucić tego demona. Ale musimy dać mu na to miejsce.
Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach tak może się też dokonywać wyrzucanie demonów, że oddaje Jemu władzę. Nie wiem, co o tym na ten temat myślisz, ale podziel się ze mną w komentarzu. Za to Ci jestem z góry wdzięczna. Cześć.